StudioPlotagon przedstawia serial Wilczykowie, odcinek szósty. Paulina idzie do szkoły.
Paulina, wstawaj, czas iść do szkoły, jest siódma rano.
Tato, dlaczego mnie budzisz o takiej godzinie? Nie mogę jeszcze dłużej pospać.
Wybacz, Paulino, ale czas spania już się skończył. A teraz ubieraj się, zejdź na dół na śniadanie i szykuj się do szkoły. Nie możesz się spóźnić.
Nie tato, nie będę chodziła do szkoły, ponieważ szkoła jest nudna i żenująca. Wolę zostać w domu i poleżeć w łóżku.
Paulina, nawet nie zaczynaj ze mną tę dyskusję z samego rana. Nie obchodzi mnie, że ci się nie chce. A teraz masz pięć minut na ubieranie się, albo pójdziesz do szkoły w piżamie.
Dobra, już. Ubiorę się. Nie denerwuj się.
No, to chciałem usłyszeć. Czekam na ciebie na dole na śniadanie.
Kiedy Paulina zeszła na dół.
Tato, a gdzie jest Jakub i Aleksandra? Nie widziałam ich dziś rano.
Pojechali już do szkoły z mamą, ponieważ oni mają do szkoły na ósmą, a ty masz na ósmą czterdzieści pięć, a teraz kończ śniadanie i zbieraj się do auta. Jedziemy do szkoły.
Dobrze, tato.
Kiedy ojciec Pauliny przywiózł ją do szkoły, Paulina od razu weszła do szkoły i dzwonek od razu zadzwonił. Kiedy Paulina weszła do klasy.
Dzień dobry, moja klaso. Mam nadzieję, że mieliście dobry weekend. A teraz wyciągnijcie swoje podręczniki i zapi.
Proszę pani, nie chce mi się zapisać tematu.
Sylwia, nie masz wyjścia. Musisz zapisać dzisiejszy temat naszej lekcji, bo inaczej uwagę wstawię do dziennika.
No dobra, zapiszę temat.
Hej Sylwia, co tam u ciebie?
Nic nadzwyczajnego, a co u ciebie?
Okropnie. Mój tata obudził mnie o siódmej rano i teraz muszę siedzieć w szkole przez sześć godzin, wtedy dopiero mnie odbierze.
To straszne.
Paulina i Sylwia, co ja wam mówiłam, żebyście nie gadali podczas lekcji.
Nie gadamy, tylko rozmawiamy.
Tak rozmawiacie. To lepiej nie rozmawiajcie, bo inaczej wstawię wam uwagi za przerywanie mojej lekcji.
Lepiej, żeby pani się nie odzywała, pani Dilczykowska, bo inaczej nastawię głośnik telefonu na maksimum i wtedy pani gorzko pożałuje.
Jak ty się wyrażasz do swojego nauczyciela? Lepiej przestań to robić, bo...
Bo co? Bo pani wpisze mi uwagę. Nie, nie będzie pani mi kazała, co mam robić. Będę robiła co chcę i kiedy chcę. A teraz niech pani się nie odzywa i pani zostawi mnie i Sylwię w spokoju, głupia szmato. Ojej, chyba trochę przesadziłam.
Później, kiedy pani Dilczykowska zadzwoniła do rodziców Pauliny, jej mama przyszła do szkoły. Pani Dilczykowska opowiedziała wszystko jej matce, co się dziś wydarzyło w jej klasie. Mama Pauliny wszystko zrozumiała i zabrała Paulinę do domu. Co się stanie potem? Zobaczmy.
Paulina, jestem bardzo wściekła na ciebie. Nie mogę uwierzyć, że znowu brzydko się zachowywałaś w szkole. Twoja pani mi wszystko opowiedziała, co się stało, więc nie będę tego mówiła.
Dostajesz miesiąc kary. Marsz do pokoju. Natychmiast.
Ale mamo.
Żadne ale. Do pokoju marsz. I jeszcze powiem to wszystko twojemu ojcu, kiedy on wróci z pracy. Mam dosyć twojego brzydkiego zachowania.
Dobrze mamo, już idę.
Koniec odcinka szóstego. W następnym odcinku Paulina skarży na swojego brata i swoją siostrę.